Jestem charyzmatykiem, a ja jestem tradycjonalistą, a ja najbardziej kocham Matkę Bożą, a ja litanię do czterech tysięcy męczenników hiszpańskich. Nieważne. To Bóg daje wzrost. A, coś cudownego. Pewna osoba, która bardzo mocno wierzyła, chodziła za Panem Bogiem od dłuższego czasu, w środowisku swojej pracy miała dość problem o tym, żeby mówić o Panu Bogu, bo bała się tego, że zostanie odrzucona, zaszufladkowana, że zostanie wyśmiana. I była też osobą taką introwertyczną, niekoniecznie eksponowała swoją wiarę. Ale miała takie pragnienie, że jednak chce o tym Panu Bogu mówić, chce się do Niego przyznawać, chce, chce Go przekazywać. No i takiej to, można powiedzieć, przez kilka lat szło dość średnio, ale w pewnym momencie e, przyznała się tam koleżance w pracy, że przeczytała jakąś taką po prostu książkę i ta książka zrobiła na niej piorunujące wrażenie. I ta koleżanka z pracy też to przeczytała i rzeczywiście pod wpływem tej książki doszło do bardzo wielkiej zmiany. Do takiego, można powiedzieć, nawrócenia, do takiego dotknięcia też przez Pana Boga. I ta koleżanka z jej pracy zaczęła po prostu w całej pracy o tym opowiadać, zaczęła opowiadać o Bogu, zaczęła opowiadać właśnie też o tej książce i wszyscy ją słuchali z zapartym tchem. I też zaczęli w ogóle czytać tę książkę i też mieli naprawdę takie bardzo, bardzo dobre doświadczenie, doświadczenie właśnie Pana Boga. I ta, ta bohaterka tej mojej historii, ona miała taki, wiecie, taki żal i takie pretensje. Dlaczego jest tak, że ja tutaj już tyle lat chodzę za Panem Bogiem, a mi się nigdy nie udało osiągnąć tego, co ta moja koleżanka osiągnęła przez jeden dzień. Że ona, można powiedzieć, o Bogu opowiedziała całemu środowisku, no i oni naprawdę jej chętnie słuchali i za tym po prostu poszli. To jest ciekawe, ale ta osoba zrozumiała, ta główna bohaterka, że tak właściwie samo to, że ona powiedziała tej koleżance, już było po prostu bardzo ważne, że Pan Bóg posłużył się właśnie tą koleżanką i trafił chyba do wszystkich po prostu osób tam pracujących, co było niezwykłe. I dzisiejsze pierwsze czytanie trochę to pokazuje, bo ono mówi o Apollosie, o Apollosie, który przyszedł i zaczął przemawiać w Koryncie i pod wpływem jego nauki wielu Żydów się nawróciło. A święty Paweł, który przemawiał w Koryncie, nie miał tam takich po prostu wyników apostolskich i raczej mu to szło słabo. Nie było w ogóle sukcesów, efektów, jakichś wielkich po prostu owoców tego. Ale kiedy przyszedł właśnie Apollos, to on miał posłuch i to doprowadziło do nawrócenia wielu Żydów. I pierwszy list do Koryntian bardzo fajnie też o tym mówi, że Paweł siał, Apollos podlewał, ale to Bóg daje wzrost. I kochani, tak jest. Bóg daje wzrost. Czyli to Bóg daje łaskę. I my nie zaprogramujemy tej łaski, nie powiemy Panu Bogu, Panie Boże, programuję Cię właśnie w ten i w ten sposób, że Ty masz tak i tak zadziałać. Właśnie nie. To Bóg sam sobie wybiera, jakimi sposobami chce po prostu trafić mm, do kogokolwiek.
To jest niesamowite. To jest no właśnie ta historia. To fa- bardzo fajnie mój przyjaciel powiedział, Łukasz. On wspomniał o tym, że tak właściwie on chodził i cały czas gadał o Panu Bogu. Cały czas gadał. Dzień w dzień gadał o Panu Bogu. Wyciągał ludzi do Częstochowy na, na właśnie takie msze dla młodzieży, gdzie było trzy tysiące osób po prostu młodych w katedrze, ale tak właściwie no, ludzie mówili, że fajnie i tym podobne rzeczy, ale nie było jakiegoś takiego wielkiego nawrócenia. Ale pod wpływem tego, że Łukasz działał, chodził po szkołach, on tam chyba był we wszystkich szkołach możliwych w Knurowie, no to po prostu ja go usłyszałem, dzięki temu ja się nawróciłem. I to też myślę, że jest na tyle niezwykłe, że Pan Bóg też dał mi jakąś taką możliwość też może szerszego grona odbiorców, ale właśnie to pokazuje, że to Bóg daje wzrost, nie? Że my mamy po prostu działać i to Bóg po prostu swoimi drogami dociera do innych ludzi. Niesamowite to jest. Kochani, więc na drogę waszego wzrostu duchowego niech was dobry Bóg błogosławi i strzeże. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. No i dzisiaj, kochani, nareszcie dobra kaweczka do słowa.